Mój, ale zaraz będzie twój, jak coś zapodasz. Dawaj, dawaj. Nie, jedziesz. Dawaj, coś B.
Dawaj, dawaj, gościu.
Dawaj, Majkel, jeszcze raz krok, szybki krok.
Jeszcze jakiś tekscik, tekscik, fufu fans, rapa rapa.
Nie, to fajnie. Nie, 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 to kobieta tylko, nie można być.
Nie, jest dobrze, jest dobrze.
Też jaki Majkel tekst. Coś ala to, co było na skuterach. Jakaś nutka, żeby była, no.
Powiesz jakiś breakdance?
Że yo, motherfucker, ja tutaj mam składaka i takie, nie? Yo, motherfucker, ja mam składaka.
Fuck! Bullshit! Nobody pets! F bullshit! Nobody pets! No fucking shit! No bull and
To mistrzu, kurwa.
No pets! Nobody F Lexi Thanks! No fuck! And fucking shit! No! Boom! Boom! No, fucking.
No idę, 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 no. Bądźmy full.
No friend, no.
Troszkę ciszej można? Bo to jest nasz stres, dobrze?
A fucking shit, no problem. And preaching nobody
A świrować się tam na podwórko najlepiej, dobra? Tam poświrujcie się i zostawcie, idźcie sobie tam pływać, idźcie sobie tam.
You see?
Dobrze, dobrze.